Witam serdecznie, tutaj MariukoGames z tej strony. Powiem wam szczerze, że okej, nie było mnie trochę, nieważne, mam dla was coś fajnego, coś ciekawego i coś bombowego, wszystko w jednym. A co konkretnie? Spider-Man dwa. dwudziestego października tego roku wyjdzie ta gra na konsolę P S pięć. I powiem wam szczerze, że można już tylko zakasać rękawy, trzymać kciuki, żeby ta gra wyszła Insomniakowi jak najlepiej, ale już po tym co widziałem, można powiedzieć zdecydowanie, że to będzie jedna z najlepszych gier końcówki tego roku. I prawdopodobnie jeszcze początku przyszłego roku. Więc powiem wam szczerze, że to co zobaczyłem już na samym zwiastunie filmu, a raczej zwiastunie tej gry, tak chciałem powiedzieć, to jest coś po prostu ekstra, bombowego i po prostu japa opada do samej ziemi i się nie podnosi, tak wam powiem szczerze i otwarcie. Pomyślałem sobie, że zrobię taką relację, reakcję, pokażę wam moją reakcję dotyczącą właśnie tej gry. Więc za chwilę się widzimy, ponieważ ja widziałem tylko tam parę urywek, urywków ze sceny i to już mi po-, pomyślałem sobie, że to mi wystarczy na to, żeby zrobić reakcję na, dla was na YouTube'a, bo myślę, że gra jest warta tego, żeby zobaczyła to jak największa ilość osób i jak najbardziej moi subskrybenci. Do zobaczenia za chwileczkę. Ok, jesteśmy już przy gierce i odpalamy ją sobie. Oczywiście gierka na PlayStation pięć, jakby, jakby nie było, nie? Ale kurde, zapowiada się bomba. Insomniac Games. Niedawno ukończyłem Milesa Moralesa, a teraz nowa gierka wychodzi. Jeszcze oczywiście nie wyszła, wychodzi dopiero dwudziestego października, ale już można ją kupić w przedpremierze. No grafika jest bomba. Mega ta grafika, Boże. Cudnie to wygląda. O, w dupę, <laughs> za przeproszeniem. Peter Parker.
This whole lizard hunt ends now! Leave Connors alone!
Wow.
No normalnie Joe kopara opada. Powiem wam tak. To musiało zaboleć. <laughs> Kurde, no po prostu gra jest... Widać, że to warto w to zagrać, kurde, i będzie się zagrywało na streamach, na filmikach. O matko boska, to jest prawdziwa akcja. To jest coś takiego, co po prostu to warto zagrać. To jest po prostu mega. Wow. Skrada się, skrada się. Ogólnie to jest Miles Morales i, Sp- i Peter Parker wa- walczą razem w tej grze. Switch to Miles.
Miles.
<laughs>
Fish market.
Lizard. I'm on it. Sounds like Kraven's checking off his hit.
We don't have much time. Move.
Uh, guess we'll chat later.
A, wow. <laughs> Się odbił, kurde, wow.
Ganke.
O, żeż ty w mordę jeża.
Sushi night.
Ha!
Got the hunter drone?
Ale jazda. W Far Cry'u takie były. Takie odrzutowe te jakby plecaczki czy coś takiego, ale to nie był plecaczek, to jest jakby taki strój, dzięki któremu możemy normalnie szybować bez y, marnowania pajęczyny. Bez oblepiania Nowego Jorku pajęczyną. <laughs> Ale wow, to wygląda mega. Nie zrobił hałasu oczywiście, bo po co? <laughs> O! Wow! Ty! Dobre! Ha! Nie ma kurde połączenia pomiędzy dwoma filarami, nagle jest. Ha, ha, ha! Ale piękne. No po prostu piękne, powiem wam. Do tej pory tak nie było. Wow! Że dwóch przeciwników naraz, trzech przeciwników naraz. Kurczę, blade. Z jednej strony mega bombowo to wygląda, ale z drugiej strony może być trochę takie, wiecie, łatwe, nie?
Judging by the three tons of dead fish.
Łatwo pokonać wroga. Ale coś takiego to jest po prostu wow, bomba!
You Connors.
Ha!
Garage
To mamy już dwa kolorki elektro, elektrowstrząsów. U Milesa mamy żółto-pomarańczowy i niebieski. Mega. Nie no, ja powiem szczerze, że kurde, gra kosztuje trzysta trzydzieści dziewięć złotych na P S pięć. I powiem wam, że to jest bardzo świetnie zapowiadająca się gierka. Z tego co widać już tutaj na tym gameplayu. I na pewno kurde sobie to kupię. W to trzeba zagrać, po prostu to trzeba zagrać.
Where am I now? How'd you find me?
Follow the fish. Drone's picking up Lizard's trail.
He's still eating.
Co to jest? <laughs> Ganke, tak?
Genki?
Tak, Ganke. Ale numer. O Jezu. Ganke teraz z nami już jest. Nie tylko na pośrednictwem komputera, ale też zro- zrobił jakieś skrzydła.
Doesn't that mean he's...
Ma kamerkę i nas lepiej widzi. To jest coś high-tech.
Two.
Chyba Vulture'owi zebrali <laughs> te skrzydła. <laughs> Zrobili to tutaj, na, na maszynie do pisania.
Man?
<laughs> Lol.
New threats?
The building's swarming with Any sign of contact?
Spider-Man. Peter.
Uh, yeah. Ganke's track.
Jaki poważny się zrobił Peter Parker.
Mister Spider-Man, I mean.
But the data's incomplete.
Okay, I think I got a lock.
Ganke, wait! Be chill! That wasn't me.
Me neither.
I don't even have a stomach, so...
<laughs>
Let's go!
Ale spójrzcie, jaki senser teraz jest ten Peter Parker. Bardzo poważny. Taki jakby wyobcowany. Nie ma żadnych żarcików, takim hola hola, jej, yo, yo. Nie, jest bardzo poważny taki kurczę stern, bym powiedział. Czyli ten venom, który jest w środku w nim, jakoś go przemienił na taką bardzo poważną postać. Ale okej, spójrzcie na to!
Keep it tight, man.
Patrzcie na to, to jest po prostu jakaś bomba.
They think I'm a friend.
Wcześniej były, były te ściganie samochodów, a teraz są łodzie, skutery wodne. Po prostu wow, to wygląda po prostu mega fantastycznie. To po prostu warto to zagrać, po prostu, no co tu dużo mówić, tak? Po prostu jest hype. I ten hype jest tak duży, że po prostu, no kurde, trz-
The East River.
trzeba w to zagrać, żeby chociaż Krakena poznać.
Spider-Man is fighting on right now!
Była taka gra kiedyś Spider-Man Dimensions, jak dobrze pamiętam, to, to tak to szło. I tam tego Krakena pozna poznaliśmy. E, tego tak ubranego jak, jak Tarzan. <laughs> Ale powiem szczerze,
I warned you about going out! Now this is on
Myślałem, że to się skończyło wątek z tą postacią, ona była świetna. Uwielbiałem ją w tym Spider-Man Dimensions i Shard, Shard Dimensions.
Almost done here.
Shard Dimensions. I powiem szczerze, że tutaj jest, jak mamy jakiś tam epizod, załóżmy, z nią, z tą postacią, to już za, za tego samego za, warto w to zagrać po prostu.
No, no, no!
Mega.
Man, it's got defenses! Spider-Man, hang on!
Aktor głosowy Milesa Moralesa się zmienił, jest jakiś taki inny. Jest bardziej taki nis-, niski ten głos i bardziej krzyczący. Ale samo... To nieważne, to nieważne. Najważniejsze jest to, co my tutaj widzimy. A widzimy jaszczura. Widzimy kroka tego, tego, e, tego Tarzana, jak <laughs> go nazwałem. Nie no, po prostu wygląda to świetnie. Jeszcze tylko doktora Oka brakuje. A zakładam, że będzie. Bo skoro już mamy Lizarda i Kravena, to znaczy, że na pewno będzie też doktor, doktor e, Octopus.
I do not want to eat lizard food!
So intense. <laughs> Czy widzieliście coś takiego? Biedny rybak.
Everyone, take cover!
Nie wiem, czy chciałem mieć takie łóżko, chyba nie. No patrzę na pewno nie, bo nie lubię pajęczyn.
Close enough!
Ale patrzcie, Ganke nas ciągnie <laughs> na tych swoich skrzydłach vulture'owych. Lizard tu jest, jeszcze samolot. Drugi Spider-Man. Boże, to się dzieje, taki mindblow to jest. Kurde, to się wszystko dzieje naraz. Three! Biedny Ganke skrzydła stracił, duszę nie stracił. Będzie musiał wyprodukować coś nowego. Ale Lizard został. Oh my god. To nie koniec. <laughs> To nigdy nie jest koniec, zawsze dopiero początek. Ale wow, dwóch Spider-Manów w akcji.
It's good, Pete. I saved the tracker. Let's go, man, before he gets too far.
No. He's mine.
You sure? He's got big teeth.
So.
Słuchaj.
He's not normally like that, right?
Nie.
No.
Nigdy taki nie był.
He's never like that.
Okej. To teraz może się zastanawiać. Można się zastanawiać, co zobaczyliśmy właśnie, właściwie, bo według mnie to było po prostu bomba. Po prostu kopara, tak jak powiedziałem na początku, opada. Mamy bardzo dużo akcji i ona jest zwieńczona jeszcze większą akcją i koronkowa sytuacja to pojawienie się te, tego, tego Gankiego z tymi skrzydłami, który nam pomaga wyjść z, z tej wody. Boże, jeszcze ten Kraven, jeszcze, jeszcze Lizard, jaszczur. Naprawdę tylko doktora Octopusa jeszcze brakowało, ale zakładam, że jego też nie zabraknie. O, na tym gameplay go nie było oczywiście widać, ale zakładam, że też będzie, bo to jest jakby nie było główny przeciwnik Petera Parkera. A że tutaj mamy dwóch Spider-Manów, to to jeszcze będzie tego jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. A samo to, że możemy tutaj zmieniać postać, tak jak to było w G T A pięć na przykład, że ma, walczymy Michaelem, tam robimy jakąś misję Michaelem, później kończymy, przechodzimy na Trevora na przykład, nie? E, to tutaj jest tak samo pomiędzy Peterem a Milesem. Tak jak mówiłem wcześniej, jest inny aktor głosowy, to pod, e, którego dali pod Milesa Moralesa, ale to nie jest takie chyba super istotne. Najbardziej istotne, istotne jest gameplay i to jest e, moim zdaniem najważniejsze tutaj. Głosy głosami, okej, one się zmieniają, jeden tam aktor nie może, to drugiego podsyłają i tak dalej, i tak dalej. Nie mamy zawsze tak jak chcemy, tak? Że na przykład mi się spodobał głos e, tamtego, e, tamtego e, Milesa Moralesa, a tutaj jest inny głos i nagle dupa, za przeproszeniem, nie zagram, bo mi się głos tam nie podoba. No nie! Ja wchodzę pod gameplay, ja wchodzę pod grafikę, ja wchodzę pod akcję, bo na moim kanale na Twitchu jak byłem, na, teraz na Kicku i na YouTubie można się spodziewać tylko i wyłącznie gier akcji zręcznościowych, R P G-ów, J R P G-ów, ale przede wszystkim jestem skoncentrowany na akcji, akcji, której tutaj nie brakuje. Więc tą grę na pewno sobie zakupię, na pewno będę w nią grał. Powiedzcie, jak wam się ona spodobała, napiszcie mi to w komentarzach. Ale ja wam powiem szczerze, że gra, tak jak mówiłem, kosztuje trzysta trzydzieści dziewięć złotych.
Przedpremierowo, na P S pięć, wyłącznie na P S pięć, na, przynajmniej na razie. Ale trzysta trzydzieści dziewięć złotych trzeba zapłacić. I moim zdaniem jest to gra warta zagrania, warta polecenia, warta obejrzenia z samego tego faktu, że tak dużo się w niej dzieje. Że tutaj mamy przeskoki, tutaj coś, tutaj jeszcze coś, tutaj przelatujemy przez łódź, tutaj nagle lądujemy w wodzie, żeby uratować kumpla i zaraz łapiemy się skrzydeł mechanicznych i lecimy jak na windsurfingu. Tutaj dużo się dzieje, tak dużo, w tak wartkiej akcji to ja dawno nie widziałem, powiem wam szczerze. To w pierwszym Spider-Manie nie było czegoś takiego, w Milesie Moralesie też nie było czegoś takiego. Powiem wam, że te motorów, te skutery wodne i te, i te łodzie, to mi tak skojarzyło się od razu z pierwszym i drugim Spider-Manem, gdzie musieliśmy uratować tam pojazd, te, czy tam gościa, który był porwany przez jakichś tam porywaczy i zatrzymać ten pojazd. <clears throat> Tutaj mamy łodzie. I tutaj jest tego więcej, jest tutaj to bardziej nasycone akcją i przede wszystkim dużo więcej jest tych wrogów, tak? Tak jak widzieliśmy, była duża łódź, było czterech wrogów. Spidey rozłoży dwóch, później dwóch. W sumie czterech, e, czterech poszło popływać, <laughs> łódź przejęta w pewnym sensie, ale samo to, że jest coś takiego, że jest taka fajna akcja, taka, że kurde porywa człowieka, że jak już to widzisz tam ten trailer, to już chcę w to zagrać koniecznie teraz, natychmiast. To znaczy, że gra naprawdę jest warta zagrania, warta obejrzenia u kogoś, czy po prostu kupienia dla siebie, zagrania i enjoyowania, że tak to nazwę. Bo ja na pewno będę enjoyował. Uwierzcie mi, zobaczycie na filmikach, bo P S, P S pięć kiedyś tam może będzie. Ale e, na pewno zobaczycie tę grę u mnie na, na kanale za jakiś tam czas. E, aczkolwiek no w sumie dwudziestego października dopiero jest premiera, tak? Więc jeszcze mamy sporo czasu. Sporo czasu to jest właśnie minus. Jest furtka dla twórców, że mogą coś jeszcze tam zrobić. Może do, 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 dodadzą doktora Octopusa, bo może go nie było w pierwowzorze, nie było w myślach, że e, Doc Ock powinien wejść do, do gry. Mo, więc mają jeszcze tą furtkę na to, żeby coś tam porobić, żeby coś tam dorobić i coś tam pozmieniać. Mam nadzieję, że nie zabiorą tej wartkiej akcji, którą właśnie przed chwilą widzieliśmy, bo to zepsuje grę. A nie, już nie chcę mieć powtórki ze Spidermana pierwszego czy z Milesa Moralesa. Okej, w Milesie Moralesie dużo się działo, akcja była, tak? No akcja była, no w Spidermanie pierwszym no była akcja. Była akcja. W Spidermanie Miles Morales była akcja. Była akcja.
Ale tutaj co teraz widzieliśmy, to była akcja! Po prostu była akcja! Była akcja! To! Tak, akcja! I właśnie o to chodzi, o taką akcję chodzi. Chodzi o to, żeby była wartkość, żeby coś się działo, żeby się dużo działało, maksymalnie w jednej sekundzie, żeby się działo wiele rzeczy. I wtedy wiemy, że gra akcji po prostu jest grą akcji, że to no, po prostu widać. Widać, że to jest gra akcji, a nie załóżmy, no nie wiem, może R P G, może przygodówka. Bo nie chcę, ja nie chcę przynajmniej, nie wiem jak wy, ale ja nie chcę mieć przygodówki w Spider-Manie. Ja chcę mieć tą akcję. Ja chcę mieć to, co właśnie teraz tam przed chwilą zobaczyliśmy. Ja chcę mieć właśnie to, więc mam nadzieję, że mimo, że mają taką dużą furtkę na to, żeby coś tam jeszcze dodać, to nie zabiorą nam tej akcji. Naprawdę bardzo na to liczę, trzymam kciuki, yy, że, że będzie dobrze. Więc no, zostawiam yy, siebie i was z tym przeświadczeniem, że może będzie spoko, że będzie ta akcja. No bo widząc coś takiego, to już się ostrzy ząb-, ząbki i pazurki na to, żeby w to zagrać już teraz, nie? O, chciałoby się, kurczę, demówkę zagrać. O, to byłoby fajnie. Tak jak z FIFA dwadzieścia trzy, będzie demówka, będzie demówka? Nie wiadomo. Tak samo nie wiadomo, czy będzie Spider-Man dwa demówka, ale no nie wiem jak wy, ale ja po tym, co tutaj zobaczyłem, chciałbym jeszcze zobaczyć, jakby mi poszło w demówce. Więc jakby coś takiego wydali, no to bym zagrał. To bym zagrał. Jedyny minus to taki <laughs> dla posiadaczy P S cztery i P S cztery Pro, czyli na przykład dla mnie, bo ja mam P S cztery Pro, że gra jest na chwilę obecną wy-, wyłącznie dostępna na P S pięć. Może to zmienią w przyszłości, w przyszłym roku na przykład, gdzieś tak może we wrześniu przyszłego roku, może zaczną to zmieniać, że pójdzie to na wsteczną, e, konsolę, na wsteczną generację konsol, ale raczej bym się na to nie nastawiał, ponieważ grafika, widzieliście jaka była. Silnik graficzny musi być naprawdę duży, żeby udźwignął coś takiego. Więc można się spodziewać, że ewentualnie jak coś, to wyjdzie na nowego Xboxa, ale na P S cztery Pro raczej nie. No raczej nie, bo to nie miałoby sensu. Tak, tak jak Far Cry sześć czy Hogwarts Legacy, można to zobaczyć, że no u mnie na przykład na kanale Far Cry sześć może nie do końca, nie zawsze, czasami, ale nie zawsze, ale Hogwarts Legacy się tnie. Się tnie i są gdzie, gdzie niegdzie takie lagi, e, spada prędkość przesyłania danych i to właśnie pokazuje, że no okej, gra wyszła na P S cztery, ale to nie znaczy, że jest cudowna. Więc tak jak mówię, raczej wątpię, że Spider-Man dwa wyjdzie na, poprze-, na wcześniej, wcześniejsze generacje konsol, raczej nie, ale jak chciałbym dostać do P S pięć i powiem wam szczerze, że może tak się zdarzyć, że będę ją, ją miał.
I wtedy sobie zagramy już w, tym, w październiku, ewentualnie w listopadzie e, w tą grę na Zagrajmy Wy. Oraz będą też tego streamy, e, ale to tak jak chciałem zrobić z Dziedzictwem Hogwartu, że najpierw gameplay na Zagrajmy Wy na YouTubie, a później jak się to ukończy, główną fabułę, to wtedy od początku N G plus i wtedy ruszamy na streamy. Tak samo będzie i z tą grą i z każdą inną, e, taką tą nowszą, bo nowsze też będą, tak jak na przykład Street Fighter sześć, o którym jeszcze wcześniej opowiadałem, pokazywałem wam demówkę, bo na szczęście Street Fighter sześć miał wersję demo, <laughs> to na P S cztery Pro. Tak samo było na P C-ty, więc ta gra jest bardziej dostępna. Capcom bardziej pomyślał o tym, żeby stworzyć coś, co jest, e, też dobre na wcześniejszej generacji konsol i czy na P C-ty. E, Insomniac Games postawił na jakość graficzną oraz na to, żeby się gra nie zacinała podczas tej wartkiej akcji, która na nas czeka, jeżeli sobie są, w tą grę zagramy, jeżeli sobie ją kupimy. Okej, to tyle mojego, e, bablania, ponad dwadzieścia minut na dwunastominutowy czy dziesięciominutowy filmik. Okej, trzymajcie się do następnego. Na, do, e, teraz będzie dodatek, e, to jest w sensie dodatkowe odcinki z Dziedzictwa Hogwartu. Dam te areny walki, a później dam już sumy. I wtedy dopiero spotkamy się przy Far Cry sześć. Ale teraz naprawdę żegnam się i do zobaczenia.